Ło. Cześć widzowie, to ja Simon. Dziś zrobię ten, jak jest mój dzień w Roblox. Dobra. Nagram sobie TikToka, czemu by nie? Czem się ma. Taniec, taniec, a bi, bi, bi. Dobra, sprawdzę ile mnie to w ogóle, ile ja mam w ogóle subów. Tylko 182 subów? Dużo. Ale wiem, co mi pomoże. Żeby mi dać suba, żeby to zrobić, żebym miał dużo subów, dajcie mi więcej subów. Tak jest. Tak. Chcę dobić 200, a później chciałbym dobić 100 tysięcy. Żeby mieć ten przycisk, a później ten złoty. Dobra, zagram sobie na pokoiku gamingowym. Zagram sobie Fortnite'a. Tak. Gramy, gramy. A później sobie zagram giereczkę Brawl Stars. Bo czemu by nie? A teraz bym chyba zrobił obiad. Myję rączki. Tak? Ej, ja nie mogę. Ej, co to było? Właśnie. Coś mi się zbugowało. Dobra. Moje żarcie. Ej, przecież ja nawet jeszcze nawet żarcie nie dostałem. Dobra, bo ja nie mam. Mam żarcie. Co oni zrobili?
Łamali się na... Dobra, nie, dobra, ja idę normalnie, jadę na zakupy, bo jak widać nie mam nic do jedzenia. Kurde! Nie mogę. Nie mogę auta. To szkoda. O! Jednak mogę. 200 takie. Skąd? Idziemy mieć. Wow, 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 jeszcze by było turbo do Dubaju. Znacie kraj Dubaj? Piszcie w komentarzu. O. Nie wiem w sumie czemu w Japonii są takie dziwne litery właśnie. Dobra, jedzenie. Dobra, co ja tutaj? Warzywko, czyli jabłko. Dawaj. Dawaj mi jabłko. Nie, chipsy są niezdrowe. Chipsy są niezdrowe. Może czekoladę. Czekoladę lubię. Całkiem spoko. Napój, napój. Wodę też. Już nic nie mogę. No dobra, kupujemy. Dobra, dziękuję. Mam już te moje jedzenie. Czemu ja daję komuś łapę? Tak, właśnie mówię, żebyście dali łapkę w górę. O to w Robloxie komuś chodziło. To ja nie wiedziałem. Ale dzięki widzu, że chociaż ty możesz dać łapkę w górę. Jutro też będzie odcinek. O jakiej jutro? Jutro czekacie się? Czekacie, no to można powiedzieć. Nie wiem, o której chcecie, bo ja będę patrzeć komentarze.
Idziemy do domu. Do naszego domku. O. Mamy już jedzenie. Zjem sobie zdrowe. Moje, nie twoje. Chcecie jabłko? Chcecie jabłko? Nie dam. Tato to nie daje suba i lajka. A może wam dam? Jak zostawicie suba i lajka. Dobra. Najadłem się. O. Jestem tu na plaży. Dobra, nagram sobie TikToka. Siema. Wow, whip. Ho. Patrzcie, jestem w wakacjach. Nie uwierzę, że jestem w wakacjach. Dobra, nagrałem. I już idę spać. Dobranoc.